Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będę chciał wam pokazać bazę z 7000 dni. Jak zazwyczaj, normalnie jak mamy właśnie bazę 7000 dni, 6000 dni i tak dalej i właśnie jest takie, wiecie, bez jednak tutaj jakiejś pauzy. Tak tym razem byłem do tego zmuszony, bo właśnie dosłownie w tym momencie skończyłem budować port, w sensie no kilka dni temu, ale jakby dosłownie w momencie tuż przed nastaniem dnia 7000, no po prostu zastopowałem, wyszedłem z gry i teraz po odpaleniu mamy, słuchajcie, dzień 7000. Niestety jest jeszcze ostatni dzień lata, więc no jeszcze będzie nas tutaj burza piaskowa, ale no jak widzicie, może zacznijmy od tego, co ostatnio zrobiłem, bo wydaje mi się, że to jest najciekawsze i chyba najładniejsze. Otóż, jak wiecie, ostatnio wszedł właśnie update z Waterlogged i tutaj no port został na live'ie zmasakrowany i dosyć mocno przebudowany i będę chciał go wam dzisiaj pokazać. Zacznijmy od tego, że sama zagroda ślizgaczy została dosyć przebudowana. Tutaj jeszcze muszę clean sweepem skiny poprawić, darnie powkładać, ale no jakby widzicie, że tutaj to i tak całkiem ładnie, wydaje mi się, ten mur tutaj został zbudowany i szczerze mówiąc z niego jestem bardzo zadowolony i postanowiłem, że właśnie będzie on okalać całościowo jakby cały port, żeby jakby zrobić trochę takie odcięcie. To miejsce też mi się szalenie podoba, to drzewo trochę nie jest równo, trzeba przyznać, ale jakby i tak uważam, że no jest wpyte absolutnie. Tutaj zbudowałem jeszcze jedno miejsce jeszcze na statek. Tutaj przerzuciłem wszystkie rzeczy, które były w naszym poprzednim porcie, na tej platformie. I tutaj jest dźwig, jest, słuchajcie, dużo tutaj jakichś skarbów, szklanych konstrukcji, jest tego całkiem sporo. Matko Boska, ktoś mi warga zabił. Kto mi warga zabił? Cholera jasna, nie mam pojęcia. Dobra, trzeba będzie no, na święta go znowu zdobyć, co tu można by powiedzieć. No i tutaj właśnie dalej biegnie ten port i myślę, że szczerze mówiąc jest to jedna z ładniejszych rzeczy, które zbudowałem. Zastanawiałem się właśnie, czy budować ten mur, bo on trochę tutaj nie pasuje do tego, wiecie, drewniano liściastego, kwiatkowego klimatu. Ale wydaje mi się, że i tak jest całkiem w porządku. Jakby, wiecie, jednak cały mur okala tę naszą bazę, więc dobrze by było, żeby port również był przez nią okalany, żeby zachować jakąś taką jednak, żeby wszystko było spójne. Z innych rzeczy, no to co, jeszcze na szybkości baza, no to absolutnie nic się chyba tu nie zmieniło. Nie, dodałem w magazynie jeden dodatkowy magazyn na itemy z właśnie postaci, zainspirowała mnie do tego totalnie tutaj <laughs> Wanda, bo jednak jej zegarków i tego całego syfu jest całkiem sporo. Poza tym wydaje mi się, że mogłem założyć od poprzedniego, słuchajcie, od ostatniej wycieczce po bazie lampy, aczkolwiek nie jestem tutaj tego pewien, mogłem w sumie przejrzeć poprzedni. No i tutaj oczywiście, żeby wypadałoby też pokazać sponsorów, Jerzyka oczywiście, Slajmiego, Kamila, Geppetta, Xaviersona, Little Eve, Marcela Woźnicę, Filipa, Pikiego, Lisa, Kacperta, Rekina Biznesu i Pablo. Dużo, dużo, dużo ludzi. O, i tutaj pająki też zrobiły rewolucję. Nie mam pojęcia jakim cudem, ale no też trzeba będzie to jeszcze tutaj poprawić. Zacząłem też budować wstępnie strefę pod Wandę. Jakby tutaj to założenie jest takie, że można się stąd teleportować do dowolnego miejsca na świecie, ale mam za małą ilość zegarków i tak jak no tutaj do lasu na pewno, ten akurat teleportował do tego lasu, to tutaj jeszcze jest, ale no pozostałe, no nadal brakuje mi tych zegarków, bo to słuchajcie jest po 4 zęby morsa na każdą jedną skrzynkę, czyli no <laughs> bardzo, bardzo dużo, więc no jakby widzicie, że tutaj będzie trochę jeszcze dużo, dużo roboty farmienia, a ja cały czas zapominam, żeby to farmić. Te strefy tutaj się jakoś nie pozmieniały, chyba trochę ze skinami kombinowałem, bo jak dodaję nowe skiny, to tutaj ja starałem się też powplatywać, chyba teraz mnie kusi trochę, żeby zmienić absolutnie wszędzie skiny na te właśnie ładne, liściaste żywopłoty, bo osobiście tak ujęły moje serce, że to jest masakra. Dobra, no to widzieliście już całą zewnętrzną część bazy, jeszcze wewnętrzną. No właśnie cały czas mam tutaj bardzo duży orzech do zgryzienia, jak pogodzić te farmy. Myślałem, żeby tutaj zrobić taką wystawę wszystkich warzyw, ale teraz szczerze mówiąc po tym update'cie to ja myślę, że tutaj zbudujemy po prostu więcej tego typu farm pod trzcinę i pod banany. Myślę, że to może być, słuchajcie, nie najgłupsze, bo po prostu no wypadałoby mieć jakiś fajny, odnawialny sposób, a jednak mamy tutaj duży placek, dużo przestrzeni, no to jednak fajnie by było jakoś sobie z tym tutaj poradzić. Przepraszam też za syf ekwipunku, no ale wiecie jak to jest, słuchajcie, absolutnie, kiedy się buduje, no jakby jest tego absolutnie bardzo, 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 bardzo dużo. Cały czas też mam odpalone lunarne burze. Na ogół są one <laughs> lepiej położone, akurat tym razem no są tutaj trochę tak wrestling pepperoni, ale no co zrobisz. Myślę, że skoczymy sobie teraz, myślę jeszcze na szybkości do cave'ów, nim rzucimy okiem na całą resztę powierzchni, ze względu na to, że tak jak część z Was może wiedzieć lub może nie wiedzieć, o siema Wagstaff, mam, słuchajcie, buga mapy, który sprawia, że jak się zaloguję do gry, to właśnie mam całą mapę zbugowaną i jakby widzicie, że no coś tu jest nie tak, nie? Definitywnie <laughs> coś tu jest nie tak, jakiś olbrzym przyszedł, zjadł mi 3/4 mapy, ale no po zmianie postaci czy wejściu do cave'ów i wyjściu z powrotem jakby to się tutaj już naprawia. I to szczerze mówiąc nie tylko na tym świecie, na wszystkich dłuższych światach, tak powiedzmy 100-200 dni plus pojawia się coś takiego i ja no naprawdę nie mam pojęcia, co tu chodzi, ale bardzo jest to irytujące. Dobra, no to teraz jesteśmy w cave'ach. Wydaje mi się, że ta strefa też mogła być, ale tak w wielkim skrócie powiem, że tutaj po prostu chciałem władować wszystkie skiny. Z perspektywy czasu uważam, że to jest absolutna kupa, no ale co zrobisz, nie zawsze to, co budujemy, jest poprawne. Bardzo lubię tę strefę z tymi grzybami tutaj.
Może rzucimy tutaj trochę światła, bo dlaczego by nie, stać nas absolutnie. Jakby uważam, że jest ona naprawdę udana. Nie korzystam z niej za często, bo mam dosyć mało living logów, ale jestem z niej naprawdę, naprawdę zadowolony, bo jakby te murki tutaj po bokach, no według mnie robią robotę. Tutaj mam, słuchajcie, Star Farmy i z tego, jak tutaj są wplecione te murki, też jestem bardzo zadowolony. Tutaj potrzebowałem trochę kukurydzy <laughs> akurat do oczywiście farmienia spicy powder cake'ów i no stało się, co się stało. Tutaj jest mój wielki magazyn, gdzie trzymam, słuchajcie, rzeczy, których mam po prostu za dużo. Jakby wiecie, w normalnych skrzynkach, no to musiałbym mieć ich naprawdę dużo, że na powierzchni, że więc tutaj po prostu mam, powiedzmy, nie wiem, z 12 skrzynek <laughs> pełnych zębów, nie? I jakby no, jakby to dosyć dobrze działa. Lubię akurat ten system, że jakby to gdzieś tam chowam i jest już z tym spokój. Chociaż no tutaj też myślę, że można by to nieco poprawić. I tutaj jeszcze jest taka jedna strefa z właśnie suszarkami, której też nie dokończyłem, a budowałem ją już jakiś czas temu. O Jezu, ale tutaj też będzie z tym dziabdzianie. Ogólnie jest tutaj masa rzeczy takich, które nie są po prostu dokończone, ale których też po prostu mi się kończyć nie chce, bo po prostu no, to jest mordęga. Tam właśnie, jeżeli chodzi o kolejną rzecz do dokończenia, to tutaj też jest druga taka potężna farma, która też wymaga tutaj totalnie dokończenia, ale no co zrobisz, słuchajcie. Z takich innych rzeczy, które przytryhardowałem, zbudowałem autostradę pierwszą w cave'ach do ruin samych i oczywiście musiałem ją zbudować tuż przed tym update'em, jak ogłosili, że drogi i cobblestone'y będą droższe, ale zauważcie, ile tutaj tych jest glow cupów i wszystkie mają w sobie po jeden kryształ z Celestial Championa i szczerze mówiąc, to to jest jedna z najdroższych inwestycji, jakie chyba robiłem na tym świecie, bo farmiłem Celestial Championa ile? Z 200 dni? Strasznie długo mi to zajęło. Ale no jakby cała droga, idąc do ruin, tak naprawdę to ja mogę, wiecie, założyć jakąś inną czapę, powiedzmy, nie wiem, pada i jakby cały czas, wiecie, nie muszę mieć żadnego światła na łbie, w łapie, cokolwiek, mogę biec sobie na chillku z Walking Cane'em, chociaż tak teraz tak z perspektywy czasu patrzę, to mogłem te lampy przesunąć tak, żeby nie były na samym środku drogi, ale jakby wiecie, to są rzeczy, które przychodzą po pewnym czasie do głowy i no cóż, ja mogę powiedzieć, samo życie. W ogóle nie wiedziałem, czy będziemy robili tego tripa na 7000 dni po bazie, ale w sumie to stwierdziłem, że czemu by nie, pytałem was na streamie kilkukrotnie, wszyscy stwierdziliście, że tak, tak, to jest dobry pomysł. Więc no jakby tutaj, no Jezu, teraz widzicie, ile jest tutaj tych lamp? Strasznie dużo. Więc no jakby skoro się upieraliście, że chcecie, a głównie no <laughs> teraz co się pojawiło od 6000 dni, głównie ta autostrada i dużo myślę, że farmiłem ruiny z tego, co pamiętam, chociaż szczerze mówiąc dosyć dawno tutaj grałem, miałem dosyć długą przerwę od grania na tym świecie i muszę trochę tutaj wywołać z pamięci. Na pewno wybudowałem tutaj jeszcze jedną mini bazę przeładunkową w ruinach. Uważam, że to jest, słuchajcie, absolutny protip, żeby coś takiego tutaj sobie postawić, bo jakby teraz, wiecie, jesteśmy mniej więcej na samym środku ruin, nie? O Boże, tutaj cały czas nieodkryta część mapy.
Nigdy tam nie wejdę. No właśnie, tutaj mamy... Jesteśmy mniej więcej na samym środku ruin, no to wiecie, wejdę sobie na tę gałąź, się wyczyszczę, mogę tutaj potem sobie zrzucić itemy, potem wyczyścić te, wyczyścić całą te, zrzucić itemy, jeszcze skoczyć do Guardiana, zrzucić itemy, potem zgarnąć co warte, przetworzyć i jakby wiecie, jest to bardzo praktyczne. Dobra, teraz mi szybkie cięcie ze względu na to, że wydaje mi się, że to dosyć nieistotne jak wychodzę z tych ruin. O Boże, co tu się dzieje? I widzimy się chyba na powierzchni, chociaż jeszcze mogę powiedzieć o tym, co się dzieje w tym miejscu. Tutaj jeszcze jest pociągnięta droga do Toadstoola i chcę wszystkie jeszcze te właśnie spawny Toadstoola ze sobą połączyć, a mamy je dosyć śmiesznie blisko, bo tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, tutaj mamy trzeci. Więc w sumie no to nie będzie aż tyle roboty, a teraz jeszcze jak wiecie, droga jest tańsza, to w ogóle jesteśmy w stanie to myślę zrobić bez większego tutaj problemu. Dobra, tak więc widzimy się na powierzchni. Chociaż teraz tak mi jeszcze przyszło do głowy, że miałem bardzo fajny pomysł, jakby można jeszcze coś ciekawego wybudować w jaskiniach. Nie wiem, czy o tym opowiadałem, ale właśnie myślałem o tym, żeby wykorzystać budowanie w 3D plus właśnie ataki Antliona, ze względu na to, że te skały zawsze zlatują z góry, to można by zbudować coś w rodzaju, wiecie, takiej groty, takiego domku, tylko wiecie, na takiej zasadzie, że są ściany i jest dach z figur i następnie przeawkować tam całe lato, aby, słuchajcie, właśnie zbudować taki kopiec jakby. Ja się zastanawiam, czy to by mogło zadziałać. Myślę, że będę musiał to kiedyś przetestować w wolnej chwili, bo jakby założenie jest takie, że te kamienie będą się stakować i jakby nie będzie po pewnym czasie w ogóle już widać, wiecie, tych początkowych figur i będzie jeden tylko taki wielki kopiec, który byłby swojego rodzaju takim domem dla skalnych homarów, jakby wiecie, dom w wielkiej stercie skał, no dla skalnego homara chyba ideolo i myślę, że takie norki to mogłoby być coś naprawdę fajnego, jeżeli chodzi o wybudowanie wioski dla tamtych skalnych homarów, ale jak sobie myślę, ile by to wymagało, słuchajcie, jakiejś takiej awkowania. To by przecież jeden taki dom, to ja myślę, że spokojnie całe lato musiałbym awczyć w cave'ach, żeby to się w końcu tam, słuchajcie, pojawiło. Aha, jeszcze chcę wam pokazać jeden totalnie nietrafiony projekt, który wybudowałem tuż przed update'em z pomostami. I jak go zobaczycie, to też, słuchajcie, załamiecie ręce, ile to było roboty, chociaż w sumie nie jakoś bardzo, bardzo dużo, ale jednak trochę to chyba cholera jasna zajęło. Na samym start to ja bym chętnie tutaj przygarnął jakiś football helmet, jakieś tutaj wiosło, dzień dobry, może jeszcze jakąś łódkę, dobra, mamy rzeczy na łódkę totalnie. I teraz tutaj, słuchajcie, patrzcie, co tutaj jest. Postanowiłem wybudować, słuchajcie, biom pajęczy.
I dlaczego to jest totalnie nietrafiony pomysł, słuchajcie. Bo jakby mamy tutaj masę absolutnie pająków, które są właśnie porozrzucane pomiędzy drzewami, wszystkie są ładnie uchylone, jest tutaj zbudowane coś w rodzaju trawnika, który niestety został mi trochę utrudniony, bo okazuje się, że te drzewa uniemożliwiają budowanie struktur, wszystko jest przyzdobione drzewami WB, ale problem jest taki, że pająki przechodząc, słuchajcie, pomiędzy tymi tutaj łódkami się topią. Ale jak się jakieś stworzenie utopi na wodzie, to ono się spi na najbliższym wolnym lądzie. I wiecie, gdzie to jest? Tak, to jest w mojej bazie i chodzą potem i mi niszczą mury. Więc jakie jest założenie? Prawdopodobnie chcę wszystkie te tutaj łódki, słuchajcie, zatopić, a potem zbudować, myślę, coś w rodzaju takiego portu, w sensie zrobić trochę takie przedłużenie tego portu, wiecie, żeby... Nie jestem pewien jeszcze, jak to będzie miało pełnić w założeniu takim, wiecie, koncepcyjnym główną funkcję, ale myślę, że to ma akurat bardzo duży taki potencjał na to, żeby zbudować coś znacznie, znacznie ciekawszego. No tutaj to chyba bez zmian, tu lecetowi strażnicy, tutaj farmię sobie za pomocą wargów i tego tutaj ziomka oczywiście kamień księżycowy. Nie ma tutaj co chyba za bardzo gadać. Tutaj też mamy dalej po tej stronie tuż przy cave'ach więcej autostrad, jakieś tutaj kamienne, słuchajcie, figury i tam jest kolejny <laughs> nietrafiony projekt, który muszę kiedyś wywalić, a z drugiej strony jak stoi, to też nic złego się nie dzieje, ale wiecie, no można by to po prostu zbudować, cholera jasna, lepiej. Po pierwsze to, tutaj kiedyś miały być właśnie psy, ale w ogóle zbudowałem tutaj przejście do tej. O, tutaj będzie można zrobić ten. Teraz przejście takie ludzkie do tej wioski świń. O Jezu, jak ale humor gituwa. No. To w ogóle zapomniałem, szczerze mówiąc, o tej wiosce świń, przyznaję się bez bicia. Ale też te wieczne pełnie absolutnie tutaj dojeżdżają te świniaki i to jest no masakra, słuchajcie, z nimi, żeby tutaj jakoś przetrwać. Tutaj mamy jeszcze stanowisko z koalefantami. To jest dosyć śmieszna sprawa, bo jak ja je budowałem kilka tysięcy dni temu, to mi się już autentycznie <laughs> skończyła kamienna darni i ona wtedy nie była odnawialna do tworzenia drogi i miałem tutaj, pamiętam, bardzo duże problemy, żeby to jakoś tak zaprojektować, żeby jakby tej drogi jak najmniej zużyło. Chciałem tutaj wrzucić bardzo dużo koalefantów, ale mam dwa. <laughs> Tak. Bardzo dużo koalefantów, pozdrawiam. No i tutaj mamy co dalej? Stacyjka do farmienia tego gentlemana i myślę, że możemy teraz już wychodzić z tej głównej części bazy i teraz bardziej już będziemy sobie wesolutko tuptać po świecie. No, tutaj mam, słuchajcie, jesteśmy teraz właściwie całkiem blisko nadal głównej bazy, bo tylko tutaj wyszliśmy trochę z tej burzy lunarnej. Niestety teraz tak się niefortunnie dosyć zespiła, no ale co zrobisz? Tutaj mamy, słuchajcie, domki psów. Niestety jeden został zniszczony. Widzicie, że tutaj był jeden kiedyś przez cholernego muchosmoka, który czasem potrafił się jakoś tak przeagrować na niego, no i wtedy totalna lipuwa. Tutaj była jeszcze wcześniej stary, wcześniej tutaj był jeszcze stary chodnik, jak widzicie jeszcze tutaj stary kamień, stary krawężnik, Do wioski świń. Tutaj jeszcze moja stacyjka z rzeczami do bicia, słuchajcie, muchosmoka, trochę tego mało, no ale wiecie, jest zimno, ciepło, mam fluty, trochę broni, więc no jakby wszystko, co jest potrzebne, tak naprawdę tutaj jest, tylko na broń zazwyczaj noszę jednak przy sobie, chociaż dwa chyba akurat tam, bo no powinny jeszcze być, ale co ja wiem. Klaus mi tutaj kiedyś rozwalił jedną stację do farmienia złota podczas chińskiego Nowego Roku Świni, ale no jakby i tak ten chiński Nowy Rok wróci za jakieś 11 lat, więc chociaż nie nadal można robić w sumie zapasy. No to jednak będzie to trzeba, ale to i tak jest kilka murów na krzyż, no to wiecie, nie ma tutaj co absolutnie gadać. Tutaj mamy, słuchajcie, chodnik, który ciągnie do naszych morsów, plus tutaj jeszcze jest jeden nietrafiony projekt, który miał być w założeniu farmą liściastego mięsa, opierając się na bugu, który był naprawdę jakieś dawno, dawno temu, chyba jakieś 3-4 lata temu, więc jakby no to jest stary projekt. Tutaj no klasyczna farmiarka. Jeżeli chodzi o te wszystkie farmiarki, to ja też miałem taki, myślę, bardzo fajny pomysł, żeby poprzerzucać te króliki, słuchajcie, wszystkie na bardziej przymorski obszar, żeby wszystkie były ochraniane przez gigantyczne drzewa i ja myślę, że to jest coś, czym absolutnie będę musiał się zająć, żeby jakby te domki nie były często spalone w sporej mierze i żeby po prostu no, wszystkie były w jednym kawałku. Tutaj jakiś kolejny koleferant, bardzo dużo młodzieży, która bije swojego starego, dzień dobry. I dwóch morsów, którzy są zespełni strasznie blisko siebie, są tutaj króliki oczywiście. Jak po czym poznać, że to jest naprawdę stara struktura? Po tym, że nie ma skinów do płotków, kiedyś ich nie było oczywiście. I no, tutaj są jeszcze drzewa lunarne, jakby tutaj jest, jakby wiecie, takie totalne zadupie na moim świecie, dokąd praktycznie nie przychodzę. Więc no tutaj sobie bardzo często lubiłem przynajmniej sadzić lunarne drzewa, kiedy potrzebowałem właśnie rzeczy z lunarnych drzew, na przykład właśnie kwiatów z lunarnych drzew czy motylków. No i właśnie po prostu tutaj, jak wiecie, zostawiałem na 1200, na 2000 dni, to jakby one nie płynęły, bo ja tutaj po prostu no nie przychodzę na ogół, nie? Chociaż raczej trzymałem się z dala od tej części, bo tutaj czasami łódką przepływam, ale tutaj absolutnie nie mam po co tam przychodzić, nie? Więc no jakby jest zabezpieczenie na czas lata. Oczywiście zbudowałem chodniki, ale i tak chodzę na skróty jakimiś dziadowskimi drogami, bo a po co to komu, nie? <laughs> Tutaj zazwyczaj z Klausem walczę, bo zabudowałem zdecydowaną większość jego spawnów. Siema Wakstaw ponownie. I dzięki czemu no głównie w 90% przypadków respi się on na tym biomie, co jest bardzo wygodne, bo mam go zwyczajnie bardzo blisko.
Wydaje mi się, że ten projekt tutaj nie został ukończony jeszcze na poprzednim, ale w sumie mogłem sprawdzić, <laughs> co było na dniu 6000 na poprzednim filmie, ale już trudno. Wydaje mi się, że akurat to może być dosyć nowa rzecz, więc tutaj też będę ją chciał absolutnie pokazać. Tutaj, słuchajcie, mamy przejście właśnie na lunarną wyspę. No to też będę musiał, słuchajcie, tak naprawdę wywalić i no zbudować to wszystko, słuchajcie, na nowo. Ze względu na to, że tutaj prawdopodobnie da radę zbudować fajny pomost i jakby, wiecie, no będzie to o wiele bardziej, o wiele lepiej wybudowane. Teraz znajdujemy się na lunarnej wyspie i jest to, szczerze mówiąc, chyba jeden z najfajniejszych projektów, jakie wybudowałem tutaj, bo mamy tutaj, słuchajcie, właśnie sawannę. Co prawda, jak widzicie, wszystkie sadzonki trawy są pokitrane w rogach, żeby po prostu one nie spłonęły. Myślę, że można by tutaj dorzucić też jakiś biom pająków, bo jednak często na sawannie jest jakiś pojedynczy. Teraz tak mi przyszło do głowy. Bizony, było je tutaj bardzo ciężko przeprowadzić. To przejście, które, jak moja siostra stwierdziła, jest nienaturalne i jest słabe, ale mi się osobiście bardzo podoba. I no, tutaj mamy jeszcze strefę do teleportacji na lunarną za pomocą Wandy, jakby tutaj są zegarki, można, wiecie, też się teleportować. Tam mamy wioskę mermów, to wioska mermów akurat to jest chyba pierwsza rzecz, jaką wybudowałem na lunarnej, one tam cały czas się walczą z jakimś lure plantem, który się tam zespił. W ogóle też pozbyłem się, słuchajcie, no tak, wioska mermów, może tak wszystko wspomnę. Tutaj są wojownicze mermy, klasyczne mermy, tam jest targ z rybami, tutaj widzicie, że są właśnie jakieś rybki. Tutaj też są gigantyczne warzywa, które według mnie wyglądają bardzo ładnie. Tutaj mamy, wiecie, suszarki, jakieś maszyny nauki, skrzynki, garnki, kamienne awokado, król potencjalny. O, można sprawdzić za pomocą tego moda, co jest wewnątrz tych, śmiesznie. No i wydaje mi się, że to jest jeden tutaj z ładniejszych rzeczy też, jaka jest wybudowana. Celestial Champion gotowy do rozwalenia, który oczywiście zawsze mi niszczy krawężniki <laughs> na tej arenie, co zresztą widać. Chcę tutaj jeszcze nieco to, słuchajcie, po miejsce poprawić, bo brakuje tutaj według mnie, słuchajcie, czegoś w rodzaju, jakby tutaj są tylko drzewa i kwiaty, tutaj cały czas brakuje jakichś roślin, to totalnie to tutaj czuć. No i co tutaj? Moja chluba, czyli zamek, który według dużej ilości ludzi jest brzydki, ale co ja mogę, słuchajcie, powiedzieć? Jakby ja jestem z niego dumny, bo jakby, ale chyba jestem bardziej mi się podoba dlatego, że jest po prostu cholernie pracochłonny, może dlatego, nie wiem. Tutaj mikrowioska świń, która została również zmasakrowana przez tych patusów, bo jakby dlaczego by nie. Tutaj wydaje mi się, że chyba już mogłem o tym kiedyś opowiadać, ale jakby wydaje mi się, że ta wyspa jest absolutnie warta pokazania i jest przecudowna. Tutaj mamy biom pustynny, jakby może to się wydawać dosyć proste, ale bardzo długo mi zajęło zbudowanie, żeby tutaj właśnie te darnie się były w odpowiedni sposób, żeby jakby, wiecie, ten biom pustynny często jest właśnie przecięty takimi Skazami, wyrwami z darni i jakby ciężko było strasznie, pamiętam, to zaprojektować, ale jakoś się udało. Tutaj mamy gniazdo muchosmoka, jak się przyjrzycie, to tutaj właśnie na podwyższeniu leżą trawa, patyki i jajko lawarwy, więc jakby taki wydaje mi się, że dosyć fajny motyw. Tutaj może założymy w sumie czapę na to, żeby one nas nie biły. Tutaj chcę przeprowadzić kozy woltowe, ale one też strasznie stawiają opór przy teleportacji i ciężko jest zrobić, żeby właśnie one zaakceptowały to miejsce jako nowy dom. No i co? Coś, co <laughs> żyje absolutnie mój tutaj, słuchajcie, procesor, czyli zamek, bardzo, bardzo, bardzo dużo itemów. I wiecie, co jest, słuchajcie, absolutnie, absolutnie najgorsze? Że po nowym update'cie ja będę w końcu w stanie zbudować tę wieżę, co oznacza, że będę musiał wybudować ją na nowo, wyciągnąć stare szkice, o ile je jeszcze mam, i no po prostu tutaj budować teraz drugą taką potężną wieżę. Czy to zrobię? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Może, ale nie obiecuję, absolutnie, słuchajcie, nie obiecuję, bo to brzmi jak masochizm, słuchajcie, pierwszej wody, więc no może się za to wezmę, ale czy jak będzie, to już jest, słuchajcie, zupełnie, zupełnie inna sprawa. No ale piękna rzecz. <laughs> Dobra. Co prawda tam jeszcze jest, słuchajcie, trochę może do pokazania, ale szczerze mówiąc ja się boję tutaj wpływać, bo tutaj jest, słuchajcie, wioska morska. Ją widać fajnie została ona pokazana w poprzednim, więc możecie sobie zobaczyć na poprzednią po prostu wycieczkę po bazie. Teraz nie chcę tam wpływać ze względu na to, że teraz jest taki motyw, że mogą tam nas zaatakować piraci, a jak oni się tam wpieprzą, to oni absolutnie wszystko rozwalą, więc no będziemy trochę tkwić w takim stanie Schrödingera. Póki tam nie podpłyniemy, to raczej to nie zostanie zniszczone, nie? Więc no trochę, słuchajcie, lipuwa, ale no co się, słuchajcie, co można z tym zrobić? Ja nie mam pojęcia. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak można by jakoś fajnie uchronić tę wioskę przed piratami, bo przypomnę, że tam jest głęboki ocean, więc tam pomostów nie zrobimy, no to byłbym bardzo naprawdę wdzięczny. Jeżeli chodzi jeszcze, to ja myślę, że jeżeli chodzi jeszcze o inne rzeczy, to ja myślę, że możemy jeszcze spróbować tutaj kiedyś wbić i jakby, wiecie, bardziej jakoś tę wyspę może obudować, może jakoś spróbujemy ją przyłączyć do samej lunarnej. Teraz będzie można tutaj na lunarnej port zbudować. Ja myślę, że wybudowanie tutaj portu to może być bardzo dobry pomysł, bo jednak to jest tutaj, wiecie, no są dwie wioski, no to jakby jest zamek. Teoretycznie tutaj port, wydaje mi się, że to mógłby być nawet nie najgłupszy pomysł, albo chociaż jakaś latarnia morska, jakby jest tutaj absolutnie potencjał. Dobra. Tak więc no niestety tamtą bardziej morską część sobie tym razem skipniemy, ale no widzieliście, gdzie my mamy po prostu Wyspę Piratów. Jakby się ona wygenerowała na drugim końcu świata, gdzieś tutaj, to nie musiałbym się absolutnie martwić, a tak to niestety no zbroja obsrana, ale no słuchajcie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Boże, przestań latać, <laughs> dziękuję ci serdecznie. Królików też chcę tutaj przerzucić bardziej na morze, bo właśnie wszystkie spawny gęsiołosia tak się śmiesznie złożyło, Znaczy wszystkie, zdecydowana większość jest strasznie blisko wody, więc właśnie myślę, że można by tutaj nieco pokombinować, żeby właśnie te wszystkie domki królicze zawsze były pochowane pod tymi jednak gigantycznymi drzewami i to mógłby być akurat bardzo fajny, wydaje mi się, motyw. No tam mamy no, portal, przejście do bazy, nic specjalnego absolutnie. Jeszcze sobie tutaj szybko zobaczymy te dwie gałęzie, bo tutaj też jest co pokazywać. Tutaj mamy drugie pole pułapkowe, które wbudowałem jeszcze nim przeszedłem na tulecytowych strażników. Właśnie jakby mnie właśnie w tej części zaatakowały psy, bo po prostu jak szedłem tutaj z ognistymi psami do tego pola pułapkowego, to tutaj mam wioskę królików i ona jest dosyć mocno zjarana właśnie przez to, że te króliki no atakowały ogniste psy, one spalały domki, strażak się nie załączał wystarczająco szybko i no więc no to pole pułapkowe tutaj to jest dobra nawet rzecz. Tutaj uderzają meteoryty, co ciekawe, no ciekawe skąd się tu wzięło, na pewno to zostawiłem podczas budowy. Tu niestety jest strefa meteorytów, więc no ten krawężnik też tutaj dostał trochę na pysk. Ciekawe, czy Klej w przyszłości wprowadzi coś, żeby te meteoryty nie uderzały, ale to jest, słuchajcie, już no, inna kwestia. No tutaj klasycznie gęsiołośki totalnie zmasakrowały wszystko, więc no cały czas będę szukał modelu, który jakby nie będzie podatny tak bardzo na psucie <laughs> przez cholerne gęsiołośki. No a dalej tutaj no to już chyba nic specjalnego, no bo mamy tutaj las i jedno z nielicznych bardzo normalnych drzew dzikich, jakby wiecie, które tutaj zostały od samego początku gry, jakby one nigdy nie były, słuchajcie, tknięte. Chyba mam nawet dwa takie na świecie. Ale no jakby wiecie, jak ja tutaj zaczynałem grać, to ja jeszcze nawet nie umiałem marszować ruin i jakby ja byłem, pamiętam cały czas, jeżeli słuchajcie, zajrzycie na pierwszy film na kanale, to właśnie zobaczycie walkę z Klausem i jakby tam możecie wtedy zobaczyć, jak bardzo <laughs> ja nie ogarniałem jeszcze wtedy tej gierki, nie? A jakby no przez jakieś 6,5 tysiąca dni gry to naprawdę idzie się sporo, sporo tutaj nauczyć. No kolejne zmasakrowane gniazdo przez gęsiołosia, stacyjka grzewczo-chłodzeniowa, arenka pod Bee Queen jedna, druga. Mam dwie arenki pod Bee Queen, taki ze mnie burzy, chociaż one zostały trochę zmasakrowane przez tutaj meteoryty, bo tutaj też mam niestety <laughs> meteoryty, ale no co się zrobi, nawet tutaj nie próbowałem kłaść, słuchajcie, krawężników, bo po prostu wiem, że one by znikły w 3 sekundy i to no nie ma zbytnio sensu. Fajnie by było, jakby były jakieś struktury odporne właśnie na uderzanie meteorytów. Kiedyś tutaj była masa macek, ale przez meteoryty też zostały one, słuchajcie, wytłuczone. Właśnie ta masa macek tutaj służyła do ogarnięcia sobie mózgusa. W ogóle na mapie tutaj można zauważyć, że to wszystko jest wygolone absolutnie, co przyczyną tego jest to, że po prostu farmiłem sobie drzewka do jakiegoś pewnie projektu i teraz podejrzewałbym, że tutaj, <laughs> no właśnie, trochę drzewa jednak tutaj wracają powoli, nie? Jakby widać, że ich tutaj na mapie nie ma, ale jak my tutaj podejdziemy, no to już one tutaj faktycznie zaczynają odrastać. Ogólnie to, jak Klej ostatnio jakby podbija to odrastanie świata, to jest absolutnie przecudowne i też mi się to strasznie podoba.
No dobra, czy to wszystko, co chciałbym wam pokazać? Wydaje mi się, że owszem, jakby tutaj no, na wyspę małp nie ma się co jeszcze pakować, jakby ja tam zgarnąłem tylko zasoby, które mnie interesowały i uciekłem budować swój port. Będę tutaj jeszcze bawił się we wszelkie morskie przejścia, których tutaj trochę jednak, jak widać, jest tutaj. Tutaj chcę, tak jak mówiłem, wyburzyć wszystkie łódki i też zbudować jakiś fajny coś portowego. Tak więc no jest tutaj, słuchajcie, dosyć dużo rzeczy do wykonania. Ach tak, mapa działa, jak zawsze. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że te 7000 Don't Starve'owych dni wam się spodobało. Ile to będzie godzin gry? 7600? 7600? Co? Nie. Fu, 766 chyba, coś takiego mi się wydaje. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy na kanale i do usłyszenia w następnych filmach. Czekaj, chyba się powtórzyłem. Nieważne, cześć!